Ustalmy pozycję pod ten obiektyw, chłopy, zapraszam was. Simba.
Disco. Kula. Adi. To jest kwintesencja imprezy. Jesteśmy właśnie na imprezie u Adiego. Kiedy premiera singla?
Kiedy premiera singla? Dzisiaj kończymy nagrywać ostatnie sceny wideo. Czekamy na montaż i na sklejenie tego wszystkiego, co tutaj się dzisiaj wydarzyło. Myślę, że jakiś tydzień, dwa i tak, już w marcu, już tak jakby za chwilę.
Czyli już w marcu.
Czekamy na klip, dlatego że chcemy wypuścić piosenkę od razu z klipem.
Dzień po dniu będę zapominał, aż
Wiem, że współpracujesz z Magic Records.
Ja się bardzo cieszę, bo to jest naprawdę duża rzecz. Na planie jest łącznie około 50 osób.
Robimy to na one-shotach wszystko i przebijamy tylko ujęciami, więc największym wyzwaniem było zrobienie ponadminutowego jednego shota, żeby wszystko siadło.
To gra. No powiedz to głośno. Do diabła z miłością.
Całą produkcją zajmuje się Buji. Jest to Szwed, to jest taka, ja się śmieję, że to jest taka polsko-szwedzki tak zwany romans. I on wnosi swoje brzmienie, my wnosimy jakby swoje pomysły i powstaje z tego coś super. Jakby ja jestem w tej muzie na 100%, to jest coś nowego.
Wracają znów do mnie słowa dwa.
Fivar.
Moja rola jest taka, jaka jest moja rola na co dzień, czyli przekładam mój zawód na schemat planu, czyli jestem DJ-em.
Co działasz?
No powiedz to głośno. Do diabła z miłością.
Poznałem się kiedyś z Alanem. Alan jest jakby głównym choreografem tutaj. I to było tak, że jakby opowiadał mi o tym, że tańczy, że super i w ogóle złapaliśmy bardzo dobry kontakt. A całą grupę FNF zobaczyłem kiedyś u innych artystów i pomyślałem sobie, że super by było kiedyś z nimi współpracować i móc występować. Nawet nie myślałem o klipie, chodziło nawet o występy, że fajnie by było kiedyś coś z nimi zrobić.
No i tak jak widać, trzeba mówić głośno o marzeniach, bo się spełniają. Tak.
Z planu Adiego, Do diabła z miłością.
Tak. Pozdrawiamy.